Mam dla Was jeszcze dzisiaj karty anielskie. Zobaczmy, jakie przekazy będą dla Was na sferę miłości. Wybiorę trzy karty, nie będę Wam pokazywała. Pierwsza, a Wy sobie zadajcie pytanie na miłość. Druga i trzecia. Teraz w sercu zadajcie pytanie. Jeżeli wybrałeś kartę numer 1, piękna energia Archanioła Rafaela. Archanioł Rafael uzdrawia nasze sfery, ale też daje takie nadzieję dla naszego serca, dla naszych duszy, takiego wsparcia, takich dużych możliwości tutaj, nie tylko uzdrowienia, ale też takiego, ja bym powiedziała czasami nawet wypłakania się temu Archaniołowi, po to, żeby nam było po prostu lepiej. Aniołowie to są takie cudowne istoty, które nie tylko jakby nas otaczają takim ciepłem, ale nie tylko taką miłością, ale też w takiej energii właśnie, takiego spokoju, energii takiego wyzwolenia. Kiedy otulają nas takim zielonym światłem właśnie uzdrowienia, często nasze serce jest gotowe, żeby właśnie zrzucić ciężar przeszłości i wypełnić się spokojem. Czasami miłość nie musi nas boleć, czasami musimy przejść w pewien sposób taki dobry, ale też możesz się poczuć tak lekko, tak czule, bezpiecznie, taką osobą bycia zaopiekowaną. Natomiast też warto otworzyć się na przyjęcie i miłości, i tego, co jest ważne, i wsparcia, i zrozumienia, i takiej troski przede wszystkim. Zobaczmy, co się kryje nad kartą numer 2. Jeżeli wybrałeś kartę numer 2, Mamy tutaj naukę. Kartę nauki, ale też takich lekcji dla naszej duszy, ale też takiego otwarcia się na wszystko. Pamiętajmy, że relacje z ludźmi, czy <clears throat> właściwie miłość, to też jest taka ścieżka nauki. Czy każda relacja, czy każde spotkanie, każde słowo uczą nas czegoś cennego i o sobie, i o innych. I teraz możemy być w takim momencie, kiedy serce nas zaprasza do takiego, ja bym powiedziała, głębszego zrozumienia, pragnień, jakby granic, wdzięczności. To jest bardzo ważne. Aż jestem ciekawa, co się kryje pod kartą numer 3. No proszę, więcej radości, więcej swobody, więcej tutaj takiego luzu, więcej spokoju przede wszystkim. To jest bardzo ważne. Jest bardzo dużo takiego ciepła. Pamiętajmy, że miłość często chce być taka lekka, taka pełna uśmiechu, takiego wsparcia, takiego docenienia. O, właśnie się mój piesek odezwał. I też to jest taki dobry czas, żeby cieszyć się chwilą. Tak jakby doceniać i gesty, i więcej śmiechu, i więcej spontaniczności, i takiej beztroski, takiego ciepła. To jest bardzo ważne. Zapraszam Was serdecznie po indywidualne horoskopy. Telefon i kontakt do mnie macie w opisie filmiku.